There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you so. Love, love, love. Love, love, love.
Dobra. Mam wrażenie, że macie takie podobne głosy trochę. O nie! Lawa.
A ci, co mają być czerwonych, to ten? To oni mają konto na YouTubie?
Minezahan ma konto.
Niektórzy mają.
Spytał się, czy lag. Nie, nie ma laga. Co? Zombie? Nie! Nie, nie, nie. Tak nie może być.
Babciu, musimy chyba to przenieść tą farmę, bo to tak za ciasno jest moim zdaniem.
Kurde.
No, nie wiem.
Ja zaraz dednę pewnie.
Nie wiem, kto ją tu zbudował, chyba mi fany. Albo...
Robi się tu już niebezpiecznie. Nie, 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 ja się muszę stąd wynieść jakoś. Ej, a jest jakaś komenda spawn albo coś, czy nie ma?
Nie wiem, nie wiem.
No to pięknie. Bo mam jedno serduszko i 5 diaksów, najgorzej jak to stracę.
A co?
Czekaj, ja cię tepnę do siebie.
Oho, opie.
Dobra.
Hantel, jak masz cobblestone'a, to możesz dać, bo ja tylko tam zrobię schodki tam do tego.
Tak się składa, że mam półtora staka, to ci dam. Jak fajnego ktoś ma X-raya.
Co to jest X-ray?
No, X-ray to, że widzisz wszystkie no itemy pod sobą. Po drugie, ja to będzie każdy wiedział, że nie mam X-raya, bo przecież nagrywam. A ten, bo gościu napisał, że ktoś ma tunele do skrzynek pokopane.
Aha.
No to na pewno ten, co nie nagrywa.
Możesz też kobla trochę.
O, czekaj, tutaj jesteś dobra, czekaj. To i to.
O, dzięki. Zrobię schodki tam na dół ogólnie, żeby jakoś to wyglądało.
Dobra, schowam do Ender Chesta. Gdzie to jest Ender Chest? A, tam.
A co to daje te Ender Chest od tego, od tej zwykłej?
No, Ender Chest to chodzi o to, że po prostu jak ją do tej skrzynki coś włożysz, to nikt ci tego nie może wyciągnąć. To jest jakby skrzynka przeznaczona tylko dla ciebie. I jeśli postawisz gdzieś drugiego Ender Chesta na innym końcu mapy, to te EQ w dalszym ciągu będziesz miał.
Aha, to pomyślane jest.
Kurde, jakiego ja faila zrobiłem. Z kilofami chciałem iść rozbroić drewniany domek.
<laughs> Udałoby się, tylko trochę dłużej.
No.
<clears throat> Ja włożyłem eku do Ender Chesta czerwonych. Chyba, nie wiem. Jo, to jest ich. Ale w dupie, niech tutaj będzie to eko.
Kurde. Kobl
I weźmiemy...
to jest kopać.
Dobrze. Aj, crafting boxa zostawiłem.
Okej. Nie wiem, ja jeszcze z...
Ja tylko zobaczę, ile nagrywam ogólnie. To ja malutkie ZW.
Mi tam jest obojętnie, ja to mogę mieć nawet godziny.
Tu 12, to 9. A będę musiał kończyć nagrywanie, ale tak to dalej będę z wami grał.
No.
Ja se chyba podzielę na dwa party.
Jejciu, znowu faila zrobiłem. Co ja mam z tymi kilofami?
To ja się będę żegnał, ja tylko tu wejdę na górę i będę się żegnał.
Okej. Co ja z tymi kilofami mam?
Lamancio, ty też nagrywasz?
Nagrywałem, tylko teraz muszę kończyć niestety. No to czekaj. Raz, dwa, trzy. No to niestety sorry, ale muszę już kończyć nagrywanie, bo miejsce na dysku zaraz mi wysiądzie całkowicie. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym, doczekajcie się niedługo następnego odcinka i dziękuję wam za oglądanie. Się bili ze mną.
Pepciu.
Hantel?
No, linki do ich kanału znajdziecie w opisie, więc dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się. A ja zapomniałem F1.
Kurde.
Co ja tu miałem wziąć? Aha.
Spoko, to ja tu dalej jestem z wami, ale to ten, nie nagrywam.
Okej.
Dobra.
Kurde, znów miałem zrobić kilofy, tym razem kamienna, a znów zrobiłem...
No to kontynuacja będzie u mnie.
Sikierki! Sikierki miałem zrobić. A zrobiłem znów kilofy.
Macie coś do żarcia czy coś? Bo właśnie mi za niedługo to padnę z głodu, mam 4,5.
Ja zaraz idę na wyprawę po żarcie, bo sobie tam schowałem.
Nie wiem, mieczyk bardzo.
A w sumie farma jest zrobiona. A nie, to jeszcze nie urosło.
Kurde, no. Właśnie też zaraz dedna, a miałem iść rozbroić chatkę.
Chwila, chwila, to zrobię to tak, tak.
Mam jedzenie, mam jedzenie! Mam kurczaczka. Zabiłem go.
Ja będę miał zaraz dwa chleby.
O nie, tam nie idę. Tam są szkielety i pająki.
No wiedziałem, przy samej skrzynce mnie zabił.
Ech.
<laughs> Peszek.
O kurde, ktoś pisze. Tylko kto?
No właśnie napisał jeden koleś, że nie może wbić, bo jest w ten... Nie jest u siebie.
A.
Ty, wiesz co jest fajne?
E!
Że jak dednąłem, to nie straciłem levela. To mi się bardzo podoba.
Ta, a ja zginąłem. I straciłem level. Nawet pierwszego nie miałem.
Hantel, jaki on... Ile ty masz szał w łebie?
No.
Co mam? A.
Strzały.
<laughs>
Okej, biorę ten i idę teraz rozbrajać chatkę.
Ale nie, naprawdę podoba mi się ten jego skin. <laughs>
No.
<laughs> Same gacie i... O, już nie.
Dobra, to w sumie na kolejną wyprawę idę, tylko że teraz po mięso. Albo nie, poczekam jak będzie dzień.
Ja...
Najlepiej.
Tu jest cud. Wiecie, co znalazłem?
Nie.
Świnkę.
O! To zabiję.
Okej.
O nie, tutaj nie ma żadnych szans przeżycia w nocy, widzę.
O, ciężko jest, to wolałbym już... Jak ja bym jechał na wyprawę, to już bym kogoś ze sobą wziął.
Dobra, rozbrajam chatkę.
Tu można jakoś sprawdzić? Nie, nie można.
Nie nagrywam, nie nagrywam, mam coś inny, więc cicho. Da radę zdobyć ten, pajęczą sieć czy coś?
Kogo ja tu znalazłem? Bo ktoś tu jest w kopalni.
U mnie jest pajęcia sieć przy tym domku. I to dużo nawet.
Okej.
Łot, zombie.
<laughs> Ile ty masz szał w łebie?
Hantel, ile ma strzał? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
<laughs> Same w łebie.
siedem.
A, jest PvP, sorry.
<laughs>
<laughs> O, dwie strzały. Chyba łuk zrobię. Z tego zenchantuję. Ale na tym murem to buduje. Aha, bo to wieża jest. Dobra, dobra. Sorry, mój błąd.
A ten Golas nie ma Skype'a?
Właśnie nie wiem.
Ma, jak chcecie, to mogę go dodać.
Jak chcesz, to dodaj.
Nie wiem, mi to obojętne.
No nie, no znowu ten spider.
Macie coś, jakieś pochodnie, bo zaraz mnie szlak trafi z tą ciemnością. O, zombie. Siemano.
No ja przy sobie nie mam.
Ja mogę mieć 4, bo ukradnę z Ender Chesta, to będą 4.
Lol, to w ogóle była pułapka. Nawet jej nie zauważyłem.
O, dzień, wreszcie.
Gdzie? Jak dzień, jak jeszcze księżyc jest na samym.
Ej, to ja... Ej, nie, ja na serio, ja miałem jakiś błąd. Miałem przez 5 sekund dzień.
<laughs>
To nawet będzie nawet widać na nagraniu.
Minecraft 1.4.
Miałem dzień.
A kiedy wrzucić, co sobie obejrzaj?
Oj, nie wiem, niestety, ale mój net, no, on bardzo wolny jest, także myślę, że pół godziny odcinek spokojnie mi się będzie 5 godzin wrzucał. No niestety, nie ma to jak net 8 mega.
Ja mam 25. Też kiedyś miałem 8. Dup creeper. Wszystko mnie z każdej strony atakuje.
O, w dupę creeper wybuchnął.
Nie wiem, ile już razy dednąłem. Nie będę liczył.
Ja też nie wiem, z 3-4 razy, może więcej.
No ja nie wiem, 10, 11. <laughs>
Tak jak ja w poprzedniej serii, w tym, pierwszej wojnie, cały czas ginąłem. Ze spawna nie mogłem się ruszyć.
Nie, dobra, poczekam na dzień, ja tutaj nie będę z nimi walczył. Albo se przy okazji drewka porąbię, bo nie będę tak bezczynnie stał.
Dobra, ja idę odłożyć itemy, które zdobyłem. Zdobyłem dwa mięska, wełnę, trochę pajęczyn. Ło, zombiak. Aha, to jest zwierzę. Okej.
Dup! Chyba czwarty raz przy mnie creeper wybuchł. O, pająk. Chodź tu. Jak na mnie skoczył.
Okej. Mam pierwszy level.
Uciekaj.
Gdzie tu jest wejście?
Gdzie?
Tam jest...
Aha, tutaj. Okej. Lol, wszyscy mają żelazne.
Ja właśnie ja nie mam.
Ja też nie.
Ale co, żelazny EQ?
No, na przykład mi fany ma całe żelazne.
No ja mam też całe żelazne.
A ja nawet skórzanego nie mam.
To skąd wy tyle tego macie?
Ja byłem w kopalni 5 minut temu, czy 10 nawet, nie wiem.
Mi się ogółem te siekierki zbugowały chyba. Bo brałem jedną, a mam dwie.
Ja z tego Ender Chesta jeszcze tam bloczek był.
Ale jestem mądry, idę ze siekierką na szkieleta i zginąłem. O, zabiłem go.
Mogło się udać.
Dobre są siekierki. To ja będę teraz ze siekierką latał na wszystkich.
Omg, o wolę, że już był dzień.
O!
To włącz. <laughs>
Cud! <laughs> Jeden z czerwonych wbił.
O!
O! Wreszcie ktoś.
A ja znów nie mogę do naszego zamku się dostać.
5 na jednego będzie. To fajnie.
O, dostałem się. Ja.
No, już się powoli dzień robi.
Mam jedno serduszko.
Kiedy wypada z tego ten krzemień z gravelu?
Kiedy ci się uda. Musisz tak długo kopać, aż ci się uda.
A, spoko.
A, weszedł i wyszedł, spoko.
Nie, chciał tylko zobaczyć, jak tam nam poszło i se poszedł.
Aha. Dobra, ja idę się zabić.
Jedyny sposób, żeby uleczyć głód.
No.
To jest właśnie <laughs> zarąbiste w Minecrafcie.
Okej. Skaczę. No i dupa. O, zabiłem się.
<laughs> Spory lasek tutaj jest.
Sporo czego?
Las jest duży tutaj.
Zrobiłem lasek.
Nawet. No tak, lasek. Las.
Dopiero dwa krzemienie. A już chyba kopię z 5 minut. O, 3.
By można było zrobić generator gravelu.
Ja umiem tego kobla.
Ja kiedyś robiłem, tylko że to wymaga sporo tam pistonów i
Wprawdzie to jeden piston.
no ja kiedyś zrobiłem taki, że w minutę tam masz 10 staków, nie?
Minutę?
No w minutę taki porządny to już był generator.
To... Bo jak oglądałem u SKKF-a to interaktywnie, to akurat fajny generator zrobił. Że jeden piston i szybko szło.
Wow, ja się w tym... Jeszcze nie jest dobrze rozbudowany zamek, a ja się już gubię.
O, jakiś domek znalazłem bez kitu. A nie, to ten stary pewnie.
<laughs> Którego rozbroiłem trochę.
Aha.
<laughs> Przód zniknął.
<laughs>
Ja mam ciekawe zajęcie.
Widzę, że drewno było potrzebne.
No. Trochę nakopałem.
O kurde, ktoś dzwoni.
Rzeczywiście mam bardzo ciekawe zajęcie.
A gdzie jesteś?
W tym, tam gdzie jest farma.
Aha.
Aj tam listonosz, a ja niepotrzebnie odchodzę.
W niedzielę?
Nie, może kłamał.
On coś się przepala.
Wiesz, czasami są naciągacze.
<laughs>
Mięsko się przepalało. Jedno. Lapis.
Ostatni blok gravelu i nie chce mi wyskoczyć za Chiny. O.
Lapis lazuli.
Kto to? Lol?
Co?
Nie, on tam mnie trafił.
Mam 20 strzał.
Ja mam 0. Mam tylko miecz drewniany na wykończeniu.
Piórek mi brakuje. Wiesz, bo ja tu ten... <laughs> Bo w tym te wejście do tego muru to ja specjalnie tak zrobiłem, żeby tu zombie się nie dostały, bo wcześniej to mnie chyba 10 zombie goniło. Dzięki temu ich powstrzymałem.
Czekajcie. Na ten wbił na Skype z czerwonym jeden.
Jaki?
MRZL-u. Pl.
O kurde, tyle tych nowych osób, że nawet nie wiem kto.
Wiem.
A ci to oni mają ile ten... widzów na przykład na YouTube?
Nie wiem. Nie pamiętam.
Majzachan ma 80.
Ja mam 189 albo 190, o ile się już nie mylę.
Ja z 200.
189.
Ja z 230. U Hantela widziałem, ile ma.
483 mam teraz.
Wow.
Kurde, jak tam się na górę dostać? To jest chyba celowo zrobione.
Okej.
Będzie ciężko.
No, nie mówisz, że łatwo.
Bym wiedział, że tam jest jakaś skrzynka u góry, to bym poszedł, ale pewnie nic nie będzie, to nie ma sensu. Nie, ja sobie tam pójdę.
To mur trochę skomplikowanie mi wyjdzie. Jak ktoś ma jakieś piórka, to dawać... Nie no, w sumie czemu, ale musimy zbierać strzały i łuki.
Nie, ja sobie... Strzał mam 7 tylko.
A to ja porobię łuki, no, żeby było na wojnę.
Nie możesz.
By się przydało jakieś enchantowane eku. Chociaż trochę.
A to ty masz diamenty, nie?
No, mam 7.
No to by się dało zrobić. Enchant.
Kurde.
Fuck. Aj, wszystko.
Z czerwonych to prawie nikogo nie ma. Jeden jest na Skype'ie, ale nic nie wbija. Adria jest, ale weszedł i wyszedł. Filip jest.
Ja już tutaj byłem.
Tylko że on też nie wbija. No Minecox napisał, że okej, ale nie wbija.
Ta mapka jest od kogoś połobrana, czy skąd ją masz?
Pobrałem, nie pamiętam już z jakiej strony.
Mhm.
Nic nie widzę, mi się ciężko pisze.
Dobra, o, żelazny miecz jest.
Ale mało świń, kurde.
No, rzadko. Rzadkość.
Nie, dobra, nie ma sensu szukać. Ja się chyba dednę. Kill.
Czemuż to? O, ja już zrobiłem tyle łuków, żeby było na wojnę.
Muszę zmienić waypointsy. Tutaj się to będzie nazywało inaczej.
Ile świń tutaj jest?
Gdzie?
Przy murze.
A, no, faktycznie.
Strasznie dużo, idę tam pozabija, bo tam za murem jeszcze jest. O kurde. O, tam druga.
Zepchnąłem do nas ją. Zaćgam ją.
Ja chyba pójdę na polowanie. Ile macie mięsa, bo ja mam 9.
I ja mam 0.
Ja mam dwa. Ja dwa teraz zdobyłem.
Aż.
Ja teraz dwa zdobyłem.
Ale lagło.
A nie sądzicie, że za ciasna ta forteca czy coś?
No trochę, można by było ją troszeczkę powiększyć.
Trochę.
Przecież to dopiero początek, jeszcze się rozbuduje.
Trochę to jest ciasno, nawet wyjścia na zewnątrz nie ma. Kogoś...
No.
A zrobimy jakieś... Trzeba zrobić jakieś tajne wyjście może.
Lol.
Ja wezmę kobla, coś porobię.
Jakie ja mam jako to w ogóle? Ech. Aha, zbroję muszę zrobić. A nie, to mi nawet nie starczy.
Ten mur jakby co ma być jeszcze o wiele wyższy, bo ja na razie kobla mi brakuje, dlatego nie należy mały.
A to ja może przeniosę zaraz.
Spoko.
Się wybiorę na drugą wyprawę. Dobra, znowu zjem trujące żarcie. A nie, nie mogę, bo mam full.
Nie, na serio, to musimy powiększyć, bo ta flaga to ona na mury wchodzi.
<laughs>
Fuck, spadłem.
Dobra. Jakieś eczku. Aha, ja miałem diaksowe zrobić.
Ja gotuję mięso jak coś. Tą farmę też się przeniesie potem.
No. Taka. Ogółem jeszcze mamy dużo terenu do wykorzystania.
To tak specjalnie zrobione, żeby na to się nie dało wejść, czy co?
Nie, da się. Ja już wchodziłem. Spadłem stamtąd i zginąłem.
O, teraz to ja.
A tu są gdzieś poukrywane jakieś skrzynie?
No, powinny być.
No jak na razie tylko był jeden domek, wydaje mi się, że już więcej nie ma.
Nie wiem, może gdzieś...
Ja bym tamtą wyspę rozkopał. Całkowicie. Żeby było miejsce na mur, żeby to był taki równiutki teren może. Nie wiem, taka propozycja.
Patrząc na tą Rej minimapę, to jak na razie to tu tylko jeden domek widać.
Głód mnie bije.
Ja na serio, ja bym tu teraz to rozkopał.
Głód mnie bije.
No to idź do pieca, tam jest te mięso ugotowane.
Nie wiem, czy zdążę wejść.
Upieczone. Nie, na serio, ja bym tą górę tu rozkopał. A czy tą tutaj co ten mur.
Okej, jest.
No to chyba nawet rozkopię teraz.
A to jeszcze pochodnie zrobię, jak mi starczy węgla.
Coś za szybko się ta noc zrobi.
Może pora zimowa jest. <laughs>
No nie?
Ej. I będzie wungiel. Nie, co ja gadam. Pochodnie będą.
Wungiel padł. Tylko jedę po pochodnie i to porozświetla ten teren, bo to tak ciemno jest.
O, to ja ci mogę dać, mam 88 pochodni.
Ogólnie to musimy rozszerzyć. O kurde, to możesz dać.
Czekaj, już lecę. Zaginam kiece i lecę.
Kto wziął całe mięso? A nie.
Nie wiem, ja mam 0 w eku.
A nie, dobra, dobra. <laughs> Jest już.
Ctrl Q. Łap. Łap. Tutaj ci położyłem, Pepciu.
Aha.
Gdzie jest Pepciu?
Okej.
A to daj, bo ja nie wiem, nie odróżniam waszych głosów i nie wiem w ogóle, z kim ja gadam.
Ja jestem... Czekaj, o, idzie.
A, to jesteś, dobra. <laughs> Ja nie wiem, z kim ja gadam.
Spoko.
Masz.
Dzięki, dzięki.
Ło, szkielet zaraz.
O, jest tak przyjemnie od razu.
Dobra, do kopalni drugi raz idę. O nie, creeper!
Już mam trzeci level, a wy?
Ja mam 0, bo dedłem sporo razy.